Cześć, z tej strony Anton. Kolejny problem do rozwiązania, do naprawienia. Rzecz jedna, która tutaj została zmieniona podczas aktualizacji MaizePlus. Yy, najpierw przybliżę, jaki jest problem. Gram na mapie, na której są dodatkowe uprawy. Jedną z tych dodatkowych upraw jest żyto. Yy, żyto również tutaj zostało zaimplementowane do MaizePlus. Dzięki temu mogę wykorzystywać żyto do tworzenia pasz. Jak widzicie, do produkcji śruty zbożowej mogę wykorzystywać żyto. Proszę bardzo, z menu można wybrać sobie żyto. Niestety one tutaj nawet leci niby, ale nie, nie uzupełnia tego młynu. Problemem jest tutaj aktualizacja MaizePlus, które, którą tutaj niedawno wykonałem. To znaczy mm, aktualizacja jest najbardziej, jak najbardziej dobra, tylko że zmiany, które tutaj wprowadziłem, spowodowały, że będę musiał zmienić jedną rzecz w tej modyfikacji. Rozpakowałem sobie ten zaktualizowany MaizePlus, ale tu jeszcze jedna taka uwaga. Generalnie jeżeli zmieniacie sobie receptury pasz, tudzież zmieniacie sposób karmienia zwierząt, do tego wykorzystywany powinien być plik albo taki modzik malutki, który łącznie możecie ściągnąć również, powinniście w sumie ściągnąć również z MaizePlus i on się nazywa MaizePlus Animal Food Additions i generalnie tam zmieniamy te wszystkie rzeczy. Niemniej jednak, jeżeli zmieniacie recepturę śruty zbożowej, to wówczas będziecie musieli niestety również edytować po aktualizacji, będziecie musieli również edytować y, sam mod, czyli MaizePlus. Aby przywrócić poprzedni stan, czyli możliwość robienia sobie śruty zbożowej łącznie z żytem, będziemy musieli edytować sam młyn, ponieważ w tym przypadku jest tutaj problem z młynem, niekoniecznie z recepturą. Dlatego po rozpakowaniu MaizePlus wchodzimy do katalogu data i tutaj wchodzimy do katalogu odpowiedzialnego za młyn i będziemy edytować ten X M L o takiej nazwie. Po otwarciu tego, tego X M L-a w tej linijce, u mnie jest to dwieście dwadzieścia jeden, u Was może być całkowicie inaczej. Generalnie, generalnie w tym miejscu musimy po prostu dopisać to, co jest akceptowalne przez ten młyn, aby do niego wlatywało, że się tak kolokwialnie wyrażę. Czyli mamy w tym momencie możliwość dodawania, to jest owies, to jest jęczmień, to jest pszenica i to jest sorgo. Łącznie z tym tutaj będzie po prostu, to jest, to jest śruta zbożowa. Czyli wszystkie rzeczy, które są akceptowalne, aby w tym młynie się znajdowały. Z racji tego, że po aktualizacji nie ma tutaj tej dodatkowej uprawy, to po prostu trzeba ją sobie tutaj dopisać. Żyto u mnie się nazywa raj. No dobra, tutaj z małej litery, no to żeby się już tutaj e, trzymać, to sobie po prostu pi-, dopisujemy rye. Możemy tutaj pozmieniać też z-, różne ciekawe rzeczy, tak więc ten młyn może mieć większą pojemność albo mniejszą. E, tak samo jest tutaj, jak widzicie, dotyczy kukurydzy, ponieważ ten młyn chodzi w dwóch trybach. Tak więc w trybie, kiedy jest młynem do kukurydzy, oczywiście musi akceptować również, e, tą kukurydzę. I tu mam jeszcze ten środek, który, e, zakisza i robi się od razu z tego C C M czy coś takiego. Tak więc no generalnie wystarczy, że sobie tutaj dopiszecie te dodatkowe uprawy, z których robicie ś-, śrutę zbożową, bo to dotyczy tylko i wyłącznie tworzenia śruty zbożowej, za to jest odpowiedzialny właśnie ten młyn. Zapisujemy ten stan i z powrotem wrzucamy ten MaizePlus do katalogu z modami i zobaczymy, czy teraz będzie to działało. Wracamy z powrotem do gry z nadzieją, że teraz będzie można tutaj spokojnie sobie dodać te żyto i mam nadzieję, że te zmiany pozwolą mi coś takiego zrobić. Mam pszenicę tutaj, dobra, wsypiemy sobie pszenicę, niech będzie. Chociaż jest bardzo mało. Zobaczymy, tak, jest owies również, jest żyto. To te rzeczy, które są tutaj akceptowalne i sobie przesuwam, o tym decyduje, y, o tym decyduje receptura, natomiast, y, która jest zapisana w innym pliku, chociaż może być też w ka-, w, w samym modzie, tak? Dobra, wsypiemy sobie, wreszcie jest uzupełniane, proszę bardzo, właśnie o to chodziło. Po prostu sam młyn, nie receptura była tutaj problemem. Mam nadzieję, że, y, co niektórym wam też pomogłem. Jeżeli wy sobie zmieniacie receptury i chcecie na przykład, żeby z innych pasz była możliwość tworzenia, tworzenia, y, ś-, śruty zbożowej, chociażby, nie wiem, jeżeli ktoś sobie dodaje soję, albo to, to w sumie dobry pomysł, albo na przykład, nie wiem, pszenżyto, jakieś dodatkowe uprawy, to problem może być tutaj młyn, ponieważ ten młyn musi wiedzieć, co może wlecieć tutaj do tego środka, tak kolokwialnie rzecz ujmując. Zmienienie samej receptury nie spowoduje, że zrobicie sobie tą, tą, tą śrutę właśnie w taki sposób, korzystając z tego młynu, ponieważ inne młyny jako dodatkowe modyfikacje mogą mieć taką opcję i nie jest to żadnym problemem.